W plenerowym studiu Radia Opole pojawił się artysta, który wystąpi podczas tegorocznego festiwalu, e, można powiedzieć nawet w podwójnej roli, czyli Piotr Cugowski. Dobry wieczór, cześć.
Dobry wieczór wszystkim i no nie w podwójnej roli, bo w roli jednej jako, <laughs> jako wokalista, ale w dwóch koncertach faktycznie.
W podwójnej roli w tym sensie, że, że oczywiście będziesz występował w premierach, no ale też będziesz interpretował klasyk polskiej muzyki rozrywkowej. Nas uczulano, żeby za bardzo nie zdradzać, bo nam się to zdarzy, co dokładnie zaśpiewasz. Natomiast jeżeli chodzi o premiery, to możemy o tym mówić otwarcie. Wykonasz utwór Cisza przed burzą zresztą, kiedy występowałeś w koncercie Wolność jest w nas, to nawet tę wizytę zapowiadałeś, także jest pełna regularność.
To no, <laughs> konsekwencja, tak.
Kons- konsekwencja, ale mm, też pamiętam, że mm, wtedy rozmawialiśmy o poprzednim singlu, o singlu Latarnik, e, gdzie nie kryłeś, że, że też chciałeś, żeby to było coś takiego kunsztownego, wymagającego wokalnie i wydaje mi się, że w Ciszy przed burzą znowu sobie postawiłeś wyzwanie, bo na twojej debiutanckiej solowie, solowej płycie czterdzieści falsetów było sporo, ale tutaj <laughs> one są głównym środkiem wyrazu.
Nie, no to z falsetów korzystam bardzo rzadko, bo, bo, no bo tak, traktuję bardziej to jako e, kolor, ale e, faktycznie no, to mój gitarzysta Jarek Hilkiewicz zawsze się śmieje, jak ja zaczynam stękać, że, że, że koncerty, które gramy, są bardzo forsowne, no to ma bardzo prostą odpowiedź. No to chłopie, to trzeba było się zastanawiać, jak żeś sobie te wszystkie melodie wymyślał. I faktycznie no, w przypadku Latarnika jest to, jest to utwór niełatwy w wykonaniu, ale bardzo ważny i, i, i bardzo chciałem go nagrać, ponieważ wiele, wiele lat przeczekał na, na, na swoją kolej i w końcu ja dojrzałem do tego, żeby, żeby go nagrać. Utwór Cisza przed burzą, bo o nim mówimy. Bardzo się cieszę, że, że, że będę mógł wystąpić z, z nowością podczas koncertu premier w Opolu. I mimo że jakoś może nie przepadam za, za formułą konkursową, ale no koncert premier jest, jest już osławiony i legendą od dziesięcioleci, więc gdzie nie debiutować z utworem, jak nie właśnie na, na deskach Amfiteatru e, Opolskiego.
Wydaje mi się to ciekawe, bo plany trochę ewoluowały, bo przyznawałeś, że na początku chciałeś, żeby twoją nową płytę wyprodukował, zrealizował w całości Wojtek Olszak, który wcześniej z braćmi też współpracował, natomiast ostatecznie stwierdziłeś, że warto dopuścić też inne osoby. Jeżeli chodzi o Ciszę przed burzą, to, to pomaga Łukasz Damrych, ale to jest też ciekawe, dlatego że współkompozytorem tego utworu jest wspomniany Jarosław Chilkiewicz. Przyznawałeś, że, że gdzieś ten jego pomysł kiełkował, ty w końcu miałeś moment natchnienia i, i, i to sfinalizowałeś, ale to wszystko sprawia wrażenie takie spójne piosenki, która nie jest przeprodukowana, nie jest przekombinowana. I czy to jest trudne, kiedy jest tyle etapów powstawania utworu, sporo osób zaangażowanych, żeby nie zatracić?
No na pewno tak. Na pewno tak. W ogóle jest częst, bardzo często utwory w wersji e, demo, tak mówi się kolokwialnie, czyli w takiej wersji próbnej, e, są wyznacznikiem bardzo często kierunku, w jakim powinien iść e, utwór. E, I tak było też w tym przypadku e, i na każdym etapie staraliśmy się pilnować, żeby nie zatracić najważniejszego w tym, w tym utworze, czyli, czyli przekazu tekstu i, i samej melodii śpiewanej. Stąd padł pomysł, żeby instrumentarium było minimalistyczne, żeby nie przeprodukować tego, nie, tak jak mówi się to w żargonie, nie, nie przepompować. No, mam nadzieję, że się udało, ale o tym wszystkim i, i tak będą decydować i słuchacze, i widzowie, czy, czy ten utwór się obroni. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że mam i ogromny szacunek, i ogromne zaufanie do, do publiczności opolskiej. I, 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 i tak jak bardzo miło wspominam pierwszy występ w Opolu w debiutach w dwa tysiące drugim roku, mam nadzieję, że, że, że będę miło wspominał też ten występ z nowym utworem. Liczę gdzieś po cichu po prostu na, na, na wrażliwość publiczności.
Przyznawałeś, że tej formy takiej rywalizacyjnej do końca nie lubisz, no ale Opole też ma inną specyfikę, inny, inny kontekst ma taka rywalizacja, ale też przywołałeś Karolinkę z dwa tysiące drugiego roku za utwór Braci nie jestem inny i wydaje mi się, że wtedy było bardzo ważne, żeby się zaprezentować z takiej bardzo autentycznej, artystycznej strony, bo był to utwór, który zdecydowanie był chwytliwy, ale z drugiej strony no mocno siedział w waszych fascynacjach, korzeniach, czy King's X, czy, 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 czy Purplami.
Owszem, tak.
E, e...
O, no, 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 no tak, tak, no, no to było, Jezu, dwadzieścia dwa lata temu, to było kompletnie wszystko inaczej wyglądało. E, to były kompletnie inne realia, e, ponieważ koncert debiutów odbywał się na, na placu w, tutaj w Opolu. I dopiero laureaci mieli ten, mogli dostąpić tego zaszczytu, żeby wystąpić na deskach amfiteatru tutaj opolskiego głównego. No i to, to, się, to się udało i przepiękne wspomnienia, przepiękny czas beztroski i spełniania swoich muzycznych marzeń. Od tamtej pory nie potrafię zliczyć, ile razy byłem w Opolu, ale wiele razy i, i zawsze chętnie wracam.
Ja o to też spytałem, bo ostatnio mówiłeś w kontekście też nowego repertuaru, że e, e, gdzieś tam e, wróciłeś do czasów jeszcze starszych niż ten opolski debiut, e, czyli do mm, współpracy z Andrzejem Mogielnickim, gdzieś tam ostatecznie nie...
A, mówisz o, o, o utworach na nową płytę.
Tak jest.
Tak się złożyło. No, z Andrzejem Mogielnickim przecięliśmy się, tak, tak, tak to się mówi, pod koniec lat dziewięćdziesiątych i to był czas, kiedy ja szukałem też i repertuaru, powstawały nowe piosenki i Andrzej pisał, pisał te, te pierwsze wyrazy. Dla mnie e, te piosenki są gdzieś też w szufladzie, muszę je, kiedy, muszę je odnaleźć i, i, i jeszcze raz przesłuchać, bo całkiem możliwe, że może z tego okresu też coś, jakieś wspomnienie będzie. I tak na, na nowej płycie, oprócz Latarnika, Ciszy przed burzą, będzie też utwór we współpracy z Jankiem Borysewiczem, z którym zawsze przy każdej okazji, czy też na jego płytę, czy też na moją płytę gdzieś współpracujemy. I naturalną konsekwencją zdarzeń było to, czy Andrzej Mogielnicki napisze tekst. I, i tak też się stało i to była przemiła rozmowa, ponieważ nie widziałem się z nim bardzo wiele lat od tamtej pory. Nie jest to tajemnicą, że, że, że Andrzej pół roku w roku albo i więcej przebywa daleko, daleko, daleko na drugim końcu świata, więc mogliśmy się zobaczyć za, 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 za pomocą kamery po prostu. I, i już i, i, i ten tekst powstał błyskawicznie i dokonaliśmy pewnych zmian od razu na, na, na gorąco, więc szalenie miło.
Pozwoliłem sobie spytać o tę współpracę z Andrzejem Mogielnickim sprzed lat, bo przyznawałeś, że jak się dzwoniliście, to byliście w szoku, że tyle lat minęło od jakichś waszych pierwszych podejść, prób i, i, i zauważyłem a propos twojej kariery solowej, że no choćby w przypadku e, e, Latarnika to sam mówiłeś, że to jest jakiś pomysł, który chciałeś sfinalizować, na płycie czterdzieści też sporo takich rzeczy było, ale oczywiście są też rzeczy zupełnie bieżące, zupełnie nowe. I jestem ciekaw, czy, czy jest tak, że, że niektóre pomysły są dla ciebie na tyle obiecujące, że zawsze gdzieś tam masz je w pamięci i wiesz, że do nich kiedyś wrócisz, czy to jest bardzo losowa rzecz i przypadek?
To znaczy, przystępując w ogóle do, do nagrywania nowej płyty, yy, staram się jak najmniej zaglądać do tej szuflady, bo też jestem tego zdania, że jeżeli yy, pomysł się, że tak powiem, nie obronił, nie przetrwał próby czasu, to, to, to też nie polega na tym, żeby brać wszystko z szuflady, więc te rzeczy nowe powstają na bieżąco, bo to też jest inaczej, z inną energią. E, robi się w tym wieku rzeczy z innym przekazem, inne rzeczy się robi mając lat dwadzieścia. E, natomiast, no mówię, no nie, nie odżegnuję się, bo na pewno gdzieś jeszcze zajrzę do tych archiwów. E, jeśli będzie coś godnego, to na pewno to przypomnę.
Nie chcę na koniec cię przesadnie męczyć o różnorodność, bo już przy płycie czterdzieści musiałeś powtarzać wiele razy, że po prostu tak czujesz muzykę i, i lubisz tak tworzyć, ale e, zbierając utwory, które się ukazały, ale też takie, które się jeszcze studyjnie nie ukazały do tej pory, jak Syzyf, e, z nadchodzącej płyty, mam wrażenie, że, że to jest rzecz, na której ci dalej zależy i nie zamierzasz się w żadnym wypadku ograniczać i kolejne single pewnie będą dalej zaskakiwać.
Nie, oczywiście, że tak. Muzyka, różnorodność w muzyce jest dla mnie istotna i, i, i jest grupa utworów, które jakby są w nowym kierunku, ale też nie zabraknie utworów właśnie takich jak Syzyf, które będą nawiązywały ściśle do, do korzeni, z których wyrosłem. Od tego nigdy się nie, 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 nie odżegnam i, i myślę, że nie ma takiej potrzeby.
Na sam koniec chciałem cię też spytać o interpretowanie cudzego repertuaru na festiwalu opolskim, dlatego że no, utwór Życia Mała Garść był interpretowany przez ciebie podczas festiwalu już wiele lat temu i, i koncertu ku pamięci Anny Jantar i Jarosława Kukulskiego, natomiast wróciłeś do tej interpretacji ostatnio właśnie podczas koncertu Wolność jest w nas. Ale tym razem mam wrażenie, nie zdradzając, <laughs> bo ustaliliśmy wcześniej, że zdradzać nie będziemy, że dostałeś utwór, no taki, który ci bardzo leży, taki, no powiedzmy, nasze podwaliny pod granie hard rockowe, nawet blues rockowe, jakkolwiek to.
O tak, to twórczość Krzysztofa Klenczona, ona zawsze różniła się od twórczości e, z, całych Czerwonych Gitar, e, z którymi Krzysztof Klenczon był, był związany. E, co do Czerwonych Gitar też ja, ja pamiętam, to, był, to było chyba koncert osiemdziesięciolecia Polskiego Radia e, tutaj w Opolu e, i jeszcze z braćmi, to był rok dwa tysiące, może czwarty, może trzeci, dokładnie nie, nie, nie jestem w stanie teraz sobie przypomnieć i, i graliśmy taki medley trzech utworów Czerwonych Gitar, e, ale w kompletnie innej aranżacji. Pamiętam, że był tak zwany jęk zawodu wszystkich purystów e, którzy, którzy no byli przyzwyczajeni do, do tych klasycznych aranżacji, ale takie są prawa młodości i, i nie ma w ogóle o czym mówić. To już jest historia. Natomiast odnośnie koncertu drugiego czerwca, e, zgodziłem się na utwór e, Krzysztofa Klenczona dziesięć w skali Beauforta, e, do słów oczywiście e, pana Kondratowicza. E, I jest w takiej wersji, jako że z Adamem Sztabą znamy się wiele, wiele lat i on doskonale wie, co mi w duszy gra, więc przygotował mi aranż godny.
Pytałem też o to, bo, bo, bo mam wrażenie, że to jest dla ciebie sympatyczne jako dla, dla wokalisty, artysty, który często też interpretuje cudzy repertuar, że czasami są rzeczy, które są takie nieoczywiste trochę pod prąd, a czasami jednak to jest utwór, gdzie, gdzie możesz się wymościć jak, jak na poduszce.
Tak, to, to, to jest taki utwór właśnie. <laughs>
E, oczywiście zapraszamy do e, słuchania koncertu z repertuarem.
Tak, ja z tego miejsca serdecznie za-, zapraszam w ogóle do oglądania całego festiwalu, nie tylko tych, tych koncertów, w którym, w których biorę udział, bo to będzie naprawdę przekrój e, wspaniałej muzyki i, i wspaniałych artystów i wszyscy dokładają wszelkich starań, żeby te koncerty były jak na najwyższym poziomie i to naprawdę nie są e, czcze e, słowa.
A wszystkich fanów Piotra Cugowskiego zachęcamy, żeby, żeby wspierali go w konkursie premier. Przypominam, Piotr wykona utwór Cisza przed burzą, którego sobie posłuchamy na koniec naszej rozmowy. Bardzo dziękuję za wizytę.
Ja bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich słuchaczy.